Leśniczy w Kozienickiej Puszczy. Taki tytuł nosi spektakl wystawiony na deskach amfiteatru w Kozienicach. Jest to jednoaktowa komedioopera, której premiera miała miejsce na Scenie Narodowej w Warszawie w 1821 roku. Dzięki odpowiedniej organizacji, a także wsparciu sponsorów, w tym Enei Wytwarzanie, udało się przywrócić jej dawną świetność.
Opera Leśniczy w Kozienickiej Puszczy jest dla nas bardzo ważna. Powiedziałbym z tego względu, że nigdzie w Polsce nie była tak prawdziwie wystawiona, jak dzisiaj u nas w Kozienicach. Kompozytor opery, pan Karol Kurpiński, który napisał ją w 1821, jest wybitnym twórcą. Wybitnym twórcą takiego dzieła jak pieśń patriotyczna Warszawianka. I dla nas jest istotne, że tenże autor tak pięknej pieśni patriotycznej jak Warszawianka również skomponował operę Leśniczy w Kozienickiej Puszczy.
Nad oprawą artystyczną wydarzenia czuwała pani Roma Ambroziewicz-Owsińska, która nie tylko jest śpiewaczką operową, ale również mieszkanką Kozienic.
To są miesiące przygotowania, bo to trzeba poznać epokę, trzeba poznać muzykę, libretto, prawda, partyturę. Jest mi bardzo miło, że akurat mnie wybrano do reżyserii tego spektaklu operowego, który jest bardzo piękny, bardzo piękna muzyka. Jestem szczęśliwa po prostu, że mogłam wrócić tu do Państwa i do Kozieniczan. Cieszę się, że mogliśmy Państwu pokazać taką piękną operę, gdzie treścią jest oczywiście są Kozienice.
Głównym organizatorem wydarzenia jest Towarzystwo Miłośników Puszczy Kozienickiej, a środki na realizację tego celu zostały udzielone przez wielu sponsorów.
Filarem dla naszych działań zawsze jest gmina Kozienice. Dużym wsparciem jest również Enea Wytwarzanie, która każdorazowo wspiera takie wydarzenia kulturalne, jak właśnie między innymi nasza opera. Chciałbym, żeby była grana w Polsce częściej.
Mieszkańcy Kozienic licznie przybyli nad Jezioro Kozienickie, aby zapoznać się z twórczością Karola Kurpińskiego. Całość wydarzenia poprzedzał piknik edukacyjny pod nazwą Leśne Echa Puszczy Kozienickiej.